Witam serdecznie. Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, osiemnastego kwiecień dwa tysiące czternastego. Dzisiejszy temat to najskuteczniejsze lekarstwo. Ale nie będę mówił o farmacji, nie będę mówił o, o jakiejś tam medycznej stronie życia. Powiem tylko o tym, że najskuteczniejszym lekarstwem na wszystkie nasze problemy, bolączki, na wszystkie nasze stany jakieś tam kiepskie, emocjonalne, na, na wszystkie nasze problemy, najlepszym i jedynym i jedynym i najlepszym i najwspanialszym lekarstwem jest działanie. Jest po prostu działanie, jest robienie czegoś. Ach, odpuszczenie sobie jakichś tam rozmyślań, analiz, odpuszczenie sobie stękania i narzekania, a jak to się po prostu mówi, najprościej trzeba się wziąć do roboty. Trzeba zacząć coś robić, dlatego że w działaniu jest coś niesamowitego, jest, jest coś wspaniałego. Kiedy coś robimy, coś... A, nie będę mówił co, bo nie chcę tutaj mm, narzucać ci jakichś tam rzeczy, ale kiedy działamy, kiedy jesteśmy w działaniu, kiedy robimy coś, co, co w naszym pojęciu ma sens, coś, co jest potrzebne, coś, co a, niekoniecznie jest komfortowe w, w jakimś tam danym momencie, w danej sytuacji, ale jest potrzebne, jest konieczne. Kiedy tylko podejmujemy działanie, wszystkie troski, wszystkie problemy, wszystko gdzieś tam znika, czy staje się bardzo malutkie. Dlatego, że działamy, mamy zajęty umysł em, dobrą energią, pozytywną energią, zaczynamy coś kreować, zaczynamy coś tworzyć, tworzymy nowe zasoby, kreujemy nowe zasoby, może w ten sposób. To jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. W działaniu jest wszystko, z działania wszystko pochodzi. Nic nie pochodzi ze stagnacji, nic nie pochodzi z przyglądania się i myślenia i zastanawiania się i, i pakowania się teorią totalne, takiego totalnego pakowania, prawda? Nic z tego nie wychodzi, jeżeli tego się nie przełoży do, do na działanie, jeżeli, jeżeli z tego nie będzie czynu, jeżeli to nie przełoży się na praktykę, na praktykę, która po prostu ekscytuje, po prostu ekscytuje. Dlatego może króciutki ten dzisiejszy kikowy szlak, bardzo króciutki. Jeszcze raz powiem, <laughs> podkreślę i wężykiem, jak trzeba będzie. Najskuteczniejszym lekarstwem na wszystkie nasze problemy w naszym biznesie, w naszym życiu, we wszystkim, co robimy, jest po prostu podjęcie działania. Bo problemy, nasze kłopoty, nasze zmartwienia biorą się z braku działania. Z braku działania, można powiedzieć z niewłaściwego działania, ale niewłaściwe działanie jest brakiem działania, bo brak dobrego działania to jest generalnie brak działania, prawda? Bo wszystkie jakieś wymówki, wszystkie jakieś um, wytłumaczenia, a wszystkie poboczne zajęcia to nie jest działanie. To nie jest żadne działanie. To jest tylko unikanie tego, co trzeba byłoby robić tak naprawdę. Tyle na dzisiaj, na ten kikowy przedświąteczny, wielkopiątkowy kikowy szlak. Do zobaczenia jutro. Hej!